Czy wiedziałeś, że istnieje przepowiednia, którą Watykan nigdy nie zdołał w pełni rozwikłać? Tajemnicze objawienie, które miało miejsce w połowie XIX wieku, pozostaje jednym z najbardziej niepokojących przekazów w historii Kościoła. Nie jest to zwykła legenda. To wiadomość pełna ostrzeżeń, które mogą dotyczyć nas bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Proroctwo sprzed prawie 200 lat wydaje się wskazywać na wydarzenia, które dzieją się na naszych oczach. I to nie przypadek. Czy jesteśmy gotowi na to, co nadchodzi? Czy te ostrzeżenia, które wtedy zignorowano, dzisiaj zaczynają się spełniać? To, co za chwilę usłyszysz, może zmienić twoje spojrzenie na otaczającą rzeczywistość. Był rok 1846. W niewielkiej górskiej wiosce La Salette we Francji dwoje młodych pasterzy, Maksymilian i Melania, doświadcza czegoś, co na zawsze zmienia ich życie. Podczas wypasania bydła na odludnym zboczu nagle widzą przed sobą niezwykłą postać, kobietę o promiennym obliczu, odzianą w jasne światło. To Matka Boża, która przychodzi, by przekazać im pilne przesłanie. Nie jest to jednak zwykłe objawienie. Nie przyszła, by dać pocieszenie, przyszła z ostrzeżeniem. Jej słowa są pełne bólu i troski o ludzkość, która coraz bardziej oddala się od Boga. Sekret przekazany dzieciom zostaje podzielony. Każde z nich otrzymuje inną część wiadomości. Ale tu zaczyna się tajemnica. Sekret Maksymiliana nigdy nie został oficjalnie uznany przez Watykan. Dlaczego? Co było w tej części objawienia, że Kościół nie zdecydował się go ujawnić? Z kolei sekret Melanii okazuje się przerażający. Jest rozbudowany, podzielony na 33 części, pełen proroczych wizji i zapowiedzi nadchodzących wydarzeń. To, co usłyszała Melania, miało zmienić bieg historii. Ale świat nie posłuchał. Czy teraz po latach zaczynamy widzieć spełnienie tych ostrzeżeń? To, co najbardziej uderzyło młodych pasterzy w objawieniu Matki Bożej, to nie tylko jej słowa, ale łzy, które spływały po jej twarzy. Nie były to zwykłe łzy. Były pełne bólu, smutku i przestrogi. Dlaczego Matka Boża płakała? Płakała, bo widziała, jak świat odwraca się od Boga, jak grzech staje się codziennością, jak ludzie nie słuchają ostrzeżeń i ślepo podążają ku przepaści. Ale jej łzy to nie tylko wyraz smutku, to znak. Znak, że jeśli ludzkość się nie opamięta, nadejdą konsekwencje. W proroctwach przekazanych Melanii pojawiają się ostrzeżenia o karach, które mogą spaść na świat, głód, wojny, chaos. Bóg nie pozostaje obojętny na grzechy ludzkości.
Nie bez powodu objawienie zostało podzielone na 33 części. Ta liczba jest niezwykle ważna, to liczba lat życia Jezusa na ziemi. To przypomnienie, że ludzkość otrzymała ostatnią szansę, by powrócić do Boga, zanim będzie za późno. Ale czy ktokolwiek potraktował te ostrzeżenia poważnie? Czy ludzie posłuchali głosu Matki Bożej? Czy my dziś mamy jeszcze czas, by uniknąć zapowiedzianych konsekwencji? To, co wydarzyło się 8 grudnia, nie jest przypadkiem. Podczas uroczystości Niepokalanego Poczęcia we Francji wizerunek Matki Bożej z La Salette zaczyna płakać. Dokładnie tak samo jak prawie 200 lat temu. Zwykły zbieg okoliczności, a może wyraźny znak, że coś się zbliża? Co najgorsze, to niezwykłe zjawisko pojawiło się w tym samym czasie, gdy ojciec Michel Rodrigue otrzymał proroczą wizję, w której ujawniono nazwę kraju, który może zapoczątkować trzeci wielki konflikt światowy. Matka Boża płakała, a ojciec Michel zobaczył coś, co mrozi krew w żyłach. Czy to ostrzeżenie przed tragedią, której nikt nie będzie w stanie zatrzymać? Czy wchodzimy w czas, który został zapowiedziany w La Salette? Wszystko zdaje się układać w jedną, przerażającą całość. Ale większość ludzi nawet tego nie zauważyła. Czy my też będziemy udawać, że nic się nie dzieje? Ojciec Michel Rodrigue, kapłan z Kanady, znany z proroczych wizji, które od lat ostrzegają świat przed tym, co nadchodzi. To, co zobaczył, jest przerażające. W jednej z jego wizji pojawia się czarny jeździec, symbol głodu, znak, że ludzkość stanie w obliczu czegoś, czego nie widziała od pokoleń. Ale to nie wszystko. Ojciec Michel usłyszał słowa, które brzmią jak wyrok: Będziecie mieć pieniądze, ale nie będziecie mieć chleba. Czy zdajemy sobie sprawę, co to oznacza? Kryzys, jakiego świat jeszcze nie znał. Pieniądze staną się bezwartościowe. Ludzie będą mieć oszczędności, będą mieć majątki, ale nie będą w stanie kupić podstawowych rzeczy, takich jak żywność. Zostanie wprowadzony stan wojenny. Rządy podejmą drastyczne środki, aby zapanować nad chaosem. A to dopiero początek, bo wszystko zmierza ku wielkiemu światowemu konfliktowi. To nie są puste słowa, to ostrzeżenie. Czy mamy jeszcze czas, by się przygotować? Czy wiemy, co zrobić, gdy ta przepowiednia się spełni? Matka Boża zapowiedziała wydarzenie, które wstrząśnie całą ludzkością. Nadejdzie dzień, w którym niebo zgaśnie. Słońce przestanie świecić, księżyc i gwiazdy znikną, ziemię spowije całkowita ciemność, cisza, której nikt nie będzie w stanie wytłumaczyć.
Wtedy na niebie pojawi się znak Chrystusa, znak, który zobaczy każdy człowiek na ziemi, bez wyjątku. I wtedy wydarzy się coś, czego nikt nie będzie mógł zignorować. Każdy człowiek zobaczy swoją duszę tak, jak widzi ją Bóg. Nie będzie ucieczki. Każdy ujrzy prawdę o sobie, wszystkie grzechy, wszystkie zaniedbania, każdy moment, w którym oddalił się od Boga. To będzie oświecenie sumienia. Ludzkość dostanie ostatnią szansę, 6,5 tygodnia łaski. Przez ten czas każdy będzie mógł się nawrócić, bez wpływu sił zła. Ale to nie potrwa wiecznie, bo gdy ten okres się skończy, zło powróci z całą siłą. I zacznie robić to, co robi najlepiej, oszukiwać, kłamać, wprowadzać wątpliwości. Ludzie będą przekonywani, że to wszystko było naturalnym zjawiskiem, wybuchem słonecznym, halucynacją. Wielu da się zwieść, a wtedy ci, którzy nie wykorzystali tej ostatniej szansy, mogą już jej nigdy nie otrzymać. Czy my będziemy wśród tych, którzy przejrzą na oczy? Czy damy się oszukać, gdy nadejdzie decydujący moment? To, co nadchodzi, nie będzie łatwe. Chaos, którego świat jeszcze nie widział, ale jest sposób, by się ochronić. Matka Boża nie pozostawia nas bez nadziei. Daje jasne wskazówki. Twórzcie duchowe schronienia. To nie są zwykłe miejsca. To domy wypełnione modlitwą, miejscami Bożej obecności. Przez 3,5 roku ci, którzy będą przygotowani, znajdą ochronę. Nie oznacza to, że będzie łatwo. Będą trudności, głód, cierpienie. Ale ci, którzy pozostaną wierni, otrzymają siłę, by przetrwać. Nie chodzi o gromadzenie zapasów. To nie siła fizyczna będzie decydująca, ale siła ducha. Modlitwa, nawrócenie, żywa wiara to jedyny sposób, by przetrwać. Gdzie znajdziesz swoje schronienie? Czy będziesz gotowy, gdy nadejdzie czas? To pytanie od dawna dręczy wielu ludzi. Który kraj rozpali iskrę, która wywoła wielką wojnę? Przepowiednie nie pozostawiają wątpliwości. Matka Boża wskazała Francję. Francja kraj, który kiedyś był pierworodnym synem Kościoła, miejsce wielkich świętych, chrześcijańskiej kultury, silnej wiary, ale to już przeszłość. Francja przez wieki odwracała się od Boga. Zrezygnowała z duchowych fundamentów, które były jej siłą. Stała się symbolem upadku moralnego, sekularyzacji, materializmu. I teraz to właśnie ten kraj ma stać się miejscem, w którym wszystko się zacznie. To nie jest przypadek, to ostrzeżenie. Bo jeśli Francja mogła upaść, to czy inne kraje są bezpieczne? A co z Polską? Czy idziemy tą samą drogą? Czy jeszcze możemy się uratować? Czy patrząc na Francję widzimy swoją przyszłość? Czy ostatnią przestrogę?
Polska, kraj, który od wieków był bastionem wiary. To właśnie tutaj, w samym sercu Europy, rodziły się największe akty oddania Bogu. To tutaj święta Faustyna otrzymała dar koronki do miłosierdzia Bożego, modlitwy, która miała uratować świat. Przez lata wierzyliśmy, że nasza wiara nas chroni, że Polska jest narodem wybranym, miejscem, gdzie Bóg jeszcze działa. Ale czy tak jest nadal? Czy wciąż trzymamy się tych duchowych fundamentów, które przez wieki dawały nam siłę? Czy może powoli idziemy tą samą drogą co Francja, drogą sekularyzacji, materializmu, odchodzenia od Boga? Ostrzeżenie jest jasne. Bóg nie pozwoli, by świat trwał w grzechu bez konsekwencji. To ostatnia szansa. Czy Polska odpowie na wezwanie Matki Bożej? Czy stanie się światłem dla innych narodów? Czy może pójdzie w ślady tych, którzy już dawno zapomnieli, czym jest prawdziwa wiara? Decyzja nie należy do rządów, polityków czy duchownych. To my, zwykli ludzie, mamy wybór. Pytanie brzmi, czy jeszcze zdążymy wrócić do Boga, zanim nadejdzie sprawiedliwość? To już nie jest tylko historia. To ostrzeżenie. Łzy Matki Bożej nie są zwykłym wyrazem smutku, to przestroga, to ostatni apel, zanim stanie się coś, czego nikt nie będzie mógł cofnąć. W przeszłości ludzie ignorowali te objawienia, zlekceważyli ostrzeżenia i zapłacili za to wysoką cenę. A my? Czy zrobimy to samo? Co możemy zrobić już teraz? Modlitwa nie jako pusty rytuał, ale jako żywy kontakt z Bogiem. Zmiana sposobu życia, powrót do wartości chrześcijańskich, które chroniły nas przez wieki. Duchowe schronienia. Nie tylko miejsca fizyczne, ale nasze serca i domy wypełnione wiarą i modlitwą. Nie ma już czasu na odkładanie tego na później. Decyzja musi zapaść teraz. A teraz pytanie do ciebie, czy usłyszysz to wezwanie? Czy odpowiesz na nie, zanim będzie za późno? Jeśli dotarłeś do tego momentu, zostaw komentarz. O Matko, módl się za nami. Twoje łzy obaliły imperium piekła. Wierzę. To nie jest tylko słowo, to akt wiary. To sposób, by szerzyć to przesłanie, by więcej ludzi mogło znaleźć nadzieję i pocieszenie. Bo to jeszcze nie koniec. Ale ostatnia szansa, by coś zmienić. A teraz pomyśl, co możesz zrobić już dzisiaj, by wzmocnić swoją więź z Bogiem. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.